Jak działa prawo przyciągania naprawdę? Bez ściemy, bez skrótów, bez brokatu. Powiedzmy to szczerze, prawo przyciągania w sieci zostało zamienione w duchowy fast food. Wystarczy, że pomyślisz o czymś 33 razy, zapiszesz to w dzienniku, wypowiesz afirmację przy księżycu i tadam! Wszechświat przyniesie ci to na tacy. Nie, tak to nie działa. Jeśli próbowałeś to robić i czujesz tylko frustrację, to nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To znaczy, że właśnie przebijasz się przez warstwę duchowego marketingu i jesteś gotowy na prawdę. Trochę mniej błyszczącą, ale prawdę. Czym naprawdę jest prawo przyciągania? Nie chodzi o to, by przyciągnąć coś do swojego życia. Chodzi o to, by stać się kimś, kto naturalnie rezonuje z tym, czego pragnie. Inaczej mówiąc, by wejść w częstotliwość swojego pragnienia. Wszechświat nie daje ci tego, co chcesz. Daje ci to, czym jesteś. Zatem jak to działa? Intencja to dopiero zaproszenie, nie rozkaz. Nie możesz wymusić rzeczywistości. Twoja intencja to jak światło latarki w ciemności, nie oświetla całej drogi, ale pokazuje kierunek. Zapisz, wypowiedz, poczuj. To ważne. Ale to dopiero początek. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotów, by to, o co prosisz, cię przemieniło? Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, w co wierzysz, że możesz mieć. Możesz mówić 100 razy dziennie. Jestem obfitością. Ale jeśli w środku czujesz lęk przed pieniędzmi, zazdrość wobec bogatych, albo przekonanie, że duchowość nie idzie z kasą, to twój system energetyczny nadaje zupełnie inną wiadomość. Prawo przyciągania odpowiada na twój wewnętrzny stan, nie na twoje chcenie. Emocja jest kodem energetycznym. To nie słowa tworzą rzeczywistość. To emocje, bo to one mają ładunek. Radość, wdzięczność, ekscytacja, zaufanie nie są to tylko miłe stany. To wibracyjne sygnały, które mówią: jestem gotów. Ale uwaga, nie udawaj emocji. Energia nie daje się oszukać. Działanie to duchowy akt odwagi. Siedzenie i wizualizowanie nic nie da. Prawo przyciągania działa wtedy, gdy spotyka się z działaniem. To, że coś przyciągasz, nie znaczy, że samo zapuka do drzwi, ale może zapuka okazja.
Wybór. Trudna rozmowa. Twoje zadanie: zareagować z poziomu tego, kim chcesz się stać. Wszechświat mówi tak, nawet jeśli ty mówisz nie. Jeśli podświadomie wierzysz, że nie jesteś wart miłości, pieniędzy, wolności, to wszechświat nie będzie z tobą dyskutował. Otrzymasz dokładnie to, co rezonuje z twoim stanem. Dlatego praca z cieniem, emocjami, przekonaniami to klucz. Manifestacja nie polega na tworzeniu nowego. Polega na usuwaniu tego, co blokuje cię przed przyjęciem tego, co już na ciebie czeka. Czy to oznacza, że wszystko zależy ode mnie? Nie. To oznacza, że jesteś współtwórcą. Jest to akt kreacji. Ale wszechświat to nie automat z marzeniami. To inteligencja, która odpowiada na twoje wnętrze, nie na twoje życzenia. A ty? Masz wybór. Codziennie. Czy zareagujesz jak ktoś, kto wciąż żyje starym lękiem, czy jak ktoś, kto wstaje do życia, nawet jeśli jeszcze nie zna całej mapy? Trzy pytania, które zmieniają wszystko. Co bym dziś zrobił, gdybym naprawdę wierzył, że moje życie się zmienia? Co w sobie trzymam, co już mi nie służy, ale wciąż tego nie chcę puścić? Czy potrafię zaufać, zanim zobaczę dowód? Jeśli czujesz, że coś w tobie się poruszyło, to dobrze. To znaczy, że jesteś gotowy przestać grać w duchowy teatrzyk i naprawdę żyć z poziomu obecności i intencji. Subskrybuj, jeśli chcesz dalej iść tą drogą. Nie po szybkie efekty, ale po głęboką zmianę. I pamiętaj, to, czego szukasz, szuka ciebie. Tylko przez to, kim się stajesz. Każdego dnia, każdą myślą, każdym wyborem.